Siemanko, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z mojej wędkarskiej pakamery. Dziś moim gościem jest Tomek z firmy Wiley X, więc jak już się pewnie domyślacie, porozmawiamy sobie o okularach. Jakie główne wątki dzisiaj?
Siemano, witaj Łukasz.
Cześć, siemanko.
Jakie główne wątki? Na pewno coś z technicznych rzeczy, czyli ramka, soczewka, akcesoria, bo to jest cały czas, myślę, że takim punktem, o który też wędkarze pytają, dlaczego tak, a nie inaczej. Sam sposób wykorzystania okularów, bardziej soczewek do warunków atmosferycznych i myślę, że takie ogólne nasze doświadczenia a propos używania już okularów, tego co możemy powiedzieć, jaka soczewka na jakie warunki, kiedy lepiej się sprawdzi. Myślę, że to są główne zagadnienia, które powinniśmy w tym materiale poruszyć.
No dobrze, no to zaczynamy od tych najbardziej technicznych spraw. Widzę, że tutaj sobie przygotowałeś poszczególne elementy okularów, tak jakby, więc co, zaczynamy od ramki?
Tak, myślę, że na początek ramka będzie dobrą rzeczą. Przede wszystkim okulary nie istnieją bez ramki i bez soczewki, dwie podstawowe rzeczy.
No to prawda.
Ale czym byłaby soczewka, która jest zakrzywiona w różnych skalach, tutaj baza szósta, baza ósma, baza zakrzywienia bez dobrej ramki.
Mhm.
Żeby wykorzystać taką soczewkę, potrzebujemy dobrej ramki.
Tak.
Nasze ramki wykonane są z nylonu, materiału, który łączy sobie trzy cechy.
Mhm.
Lekkość, wytrzymałość i jednocześnie elastyczność.
No to prawda.
Co to nam daje? Przede wszystkim w łatwy, szybki sposób możemy wyjąć soczewkę, żeby ją między innymi wyczyścić.
Mhm.
Włożymy ją, tu się nam nie będzie działo nic, nie będzie nam nic skrzypiało, nic działo się z tą soczewką, nie wypadnie nam na pewno sama.
Mhm.
Jest to opatentowany system właśnie trzymania tego. Zresztą zarówno soczewka, jak i ramka są certyfikowane. W związku z tym nie potrzebujemy, tak powiem, tutaj więcej chyba na ten temat się rozwijać. Natomiast jeśli chodzi o samą ramkę i nylon, mówiłem, że jest elastyczny.
No tak, pracuje to wszystko.
To wszystko pracuje, przez co daje nam to możliwość w użytkowaniu codziennym taki plus, że ułoży się nam do twarzy. Przede wszystkim jeśli chodzi o to, że jest lekka w połączeniu z soczewką, która jest wykonana z poliwęglanu, nie jest szklana.
Mhm.
Daje nam takie poczucie lekkości. Czasami możemy zapomnieć, że mamy je po prostu na twarzy. Istotną rzeczą jest zastosowanie kształtu tutaj, w tym przypadku U-shape. Bardzo dokładnie widać tą literę U.
Mhm.
I między innymi właśnie dlatego to U, żeby zastosować tak obłą soczewkę, która w tej ramce ma się właśnie zmieścić, przez co jeżeli założysz takie okulary, one dokładnie, ramka przeizoluje Ci tą część od góry i od boku, przez co nie będziesz miał kontaktu ze światłem, które jest nieprzefiltrowane, światłem bocznym, lewym.
No.
Wszystko przechodzi przez soczewkę i między innymi to jest następna rzecz, która jest bardzo ważna przy ramkach, czyli trzy cechy: lekkość, Wytrzymałość i elastyczność, kształt U-shape. Wyróżniamy dwie różne wersje, serię Active i serię Climate Control. W serii Climate Control mamy tutaj taką nakładkę.
Są te pianki. No to tak jak tutaj w tym modelu Grid, który mam, nie?
Dokładnie, jest to pianka, która ma za zadanie wypełnienie przestrzeni między ramką a twarzą i służy między innymi, żeby właśnie nie dostawało nam się zimne powietrze, czy też woda.
Trochę jak gogle narciarskie.
Dokładnie, możemy też je wykorzystać w innych aktywnościach.
Ale to jest bardzo fajny patent z tym kształtem, bo nawet bez tej pianki te okulary dzięki temu, że mają literę U, świetnie się dopasowują do głowy i no ja już mam to przetestowane na kilku modelach i naprawdę to jest jedna z takich rzeczy, o których być może się dużo nie mówi, a jednak wygoda w okularach moim zdaniem, bo tam soczewki, o tym sobie za chwilę powiemy, to są ważne rzeczy, ramka, ale przede wszystkim wygoda. Okulary muszą nam po prostu dobrze leżeć, nie przeszkadzać nam, nie uwierać, bo uwierające okulary potrafią dosłownie doprowadzić do bólu głowy, a tutaj wszystko się fajnie dopasowuje i fajnie siedzi i według mnie poza tymi technicznymi sprawami, to ta właśnie użytkowa cecha jest mega istotna.
Nawet jak bierzesz ramkę do ręki, czujesz, że to nie jest plastik, że to nie jest taki byle jaki materiał, tylko czujesz, że jest taki powlekany, taki antypoślizgowy, bym powiedział, w dotyku.
Tak, to prawda, on jest, tak. Mhm.
Więc już na pierwszy kontakt naprawdę z ramką można się przekonać, że no, jak to wygląda. Następną rzeczą jest tu różnica między ramkami. Nowe modele wyposażone są w soczewki w bazie zagięcia szóstej. Tu mamy bazę zagięcia ósmą. Tu baza zagięcia szósta. Tu już nie mamy takiej wyraźnej litery U, ale przez to to są modele, które bardzo...
Mhm. Bardziej proste są takie.
Mieliśmy sporo zapytań właśnie głównie od klientów o modele bardziej casualowe. Tu widać, że ta ramka nie jest tak bardzo...
Tak. Ja teraz używam bodajże tego modelu. On jest też już z tej nowej serii. I właśnie to są takie okulary, które łączą w sobie w pewnym sensie, oczywiście ja ich używam na rybach, ale do auta, do wyjścia gdzieś tam, fajne, codzienne, casualowe okulary i to jest też mega fajny temat. Wchodzę ci w słowo co chwilę, wybacz, ale...
Bardzo dobrze. I tu właśnie jest wykorzystana soczewka z bazą zagięcia szóstą, baza zagięcia ósma, czyli te bardziej dopasowane, takie powiedziałbym wędkarskie, typowo sportowe, baza ósma, baza szósta, te bardziej casualowe, ale powiedziałeś bardzo fajną rzecz a propos wykorzystania też w wędkarstwie. To tutaj mamy taki patencik na wykorzystanie właśnie okularów w wędkarstwie po prostu albo w aktywnościach takich różnych.
<laughs> Mhm.
Właśnie te nakładki, shieldy, tarcze takie tutaj z boku, które mają nam niwelować te odbicia i wpadające światło zewnętrzne. To jest opcjonalnie, możemy to używać, możemy to zdjąć, możemy to mieć przy okularach cały czas i w każdym modelu przy bazie szóstej takie właśnie nakładki znajdziemy, więc możemy z powodzeniem wykorzystywać je również w wędkarstwie. Oprócz tego oczywiście do ramek dołączone są różne akcesoria, w zależności od tego, czy potrzebujemy smyczki, czy potrzebujemy gumki, którą mamy przytrzymać te okulary w momencie, w którym nie mamy je na twarzy, tylko gdzieś zawiesić, czy na czapce, czy na szyi, więc w zależności od tego różne akcesoria. Jeśli chodzi o ramki, to tyle z podstawowych rzeczy. Myślę, że to są informacje, które pozwolą też Wam zrozumieć, dlaczego właśnie ramka ma ogromne znaczenie, żeby ta soczewka mogła też funkcjonować i przede wszystkim ramka mogła być dopasowana dobrze do twarzy, bo pierwszą podstawową rzeczą jest właśnie wybór ramki, która ma idealnie przylegać do naszej twarzy, a przede wszystkim po założeniu właśnie, tak jak powiedziałeś, ona ma leżeć po prostu.
No tak, to jest chyba jedna z najistotniejszych rzeczy, żeby te okulary po prostu dobrze leżały. No więc to było tyle o ramkach i myślę, że przekazałeś tutaj mnóstwo fajnej wiedzy. I co, będziemy przechodzili sobie teraz do soczewek.
Tak jak powiedzieliśmy na początku, okulary nie istnieją bez soczewek, więc oczywiście mamy tutaj soczewki.
Tak jest.
Co wyróżnia markę Wiley X i nasze soczewki? Przede wszystkim jest to produkt optyczny, czyli wykonywany tak jak okulary, które wykonywane są w salonach optycznych.
Okej.
Oczywiście mamy też właśnie możliwość wykonania korekcji, czyli każda nasza soczewka oprócz tego, że jest certyfikowana, właśnie jest wykonywana w taki sam sposób jak okulary po prostu w salonach optycznych. I to nas wyróżnia zdecydowanie na tle wszystkich innych okularów, które możemy znaleźć w sklepach wędkarskich. Dlaczego tak się dzieje? Sposób obróbki i materiał, który jest tutaj wykorzystany, w tym przypadku jest to poliwęglan, jest szlifowany laserowo, dzięki czemu zyskujemy praktycznie przejrzystość szkła.
Mhm.
Co nam to daje jako wędkarzom? Przede wszystkim jakość, ostrość, kontrast, wierne odzwierciedlenie jest na najwyższym tak naprawdę poziomie, bardzo zbliżonym do soczewek szklanych, wręcz tak naprawdę niezauważalnym dla ludzkiego oka, to tylko maszynowo jesteśmy w stanie stwierdzić, bo to są takie ułamki jakieś drobne procentów.
Mhm.
Natomiast istotną rzeczą właśnie przy soczewce jest to, że jest też kilkuwarstwowa. W tym przypadku jest to 8 warstw, zaczynając od warstw wewnętrznych, czyli w niektórych przypadkach powłoki antyfog, czyli antypary, która zapobiega parowaniu, <coughs> przez filtry polaryzacyjne, filtr UVA, UVB, filtr światła niebieskiego, dalej powłoki, które odpowiedzialne są za
Mhm.
Twardość, czyli w zależności od soczewek, czy to soczewki premium, czy soczewki Captivate, powłoka hydrofobowa lub olefobowa, która jest niemal tak gładka, że wszystko po niej zdecydowanie może spływać. Jest też łatwa wtedy w utrzymaniu, w czyszczeniu i to jest jedna z wielu rzeczy, którą właśnie odróżnia nasze okulary, ale po drodze jeszcze jest filtr polaryzacyjny, który jest bardzo ważną rzeczą w naszych soczewkach.
No właśnie. No ta polaryzacja w wędkarstwie to jest jedna z takich podstawowych rzeczy. Każdy wie tak naprawdę, że jest coś takiego jak polaryzacja, ale nie każdy do końca być może sobie zdaje sprawę, o co w tym chodzi.
Filtr polaryzacyjny w naszych soczewkach umiejscowiony jest w środku soczewki. Soczewka sklejana jest z dwóch warstw i w warstwę środkową wklejany jest filtr.
Mhm.
Nam nie przeszkadza światło, które na nas spada, tylko przeszkadza wędkarzom najbardziej światło odbite, czyli ten efekt lustra, który tworzy się na wodzie, właśnie z powłoka, która jest w stanie zniwelować część tych odbić.
Mhm.
W połączeniu z filtrem polaryzacyjnym, który jest w środku, pozwala nam zajrzeć pod lustro wody, zobaczyć, co tam się dzieje. I to jest u nas w soczewkach bardzo ważne, że ten filtr jest w środku, przez co odróżnia do nas od innych producentów, gdzie czasami filtry są razem UV-ka, razem polaryzacja i każde dotknięcie tej soczewki powoduje to, że tracimy te filtry.
Tak. I...
Tutaj tego nie tracimy i to jest jedna z tych rzeczy, która właśnie odróżnia też właśnie produkty optyczne od produktów, no powiedziałbym budżetowych, już znanych, myślę, że w sklepach.
Mhm. Mhm.
Istotną rzeczą jest też zastosowanie filtra światła niebieskiego, który często myślę, że na pewno też słyszałeś o świetle niebieskim, który szkodzi
Tak, to jest taki temat, który też nie każdy na pewno wie, że to światło niebieskie, które znamy z komputerów i tak dalej, ono również nam towarzyszy tak jakby na zewnątrz, prawda?
tak na zewnątrz i robi nam bardzo dużą szkodę, dlatego że to światło jest nawet 80 razy większe niż patrzenie w monitor na przykład albo wyświetlacz telefonu, a odpowiedzialne jest za tak zwany efekt zamdlenia.
Mhm.
Często, jak na pewno też się spotkałeś, jak ktoś założy twoje okulary, mówi, ale te okulary powiększają.
Mhm.
Nie, one nie powiększają, tylko w przypadku filtra Captivate i filtra światła niebieskiego w soczewkach, ona redukuje nam to zamdlenie, które jest odpowiedzialne za jakość, przejrzystość, lepsze odzwierciedlenie tak naprawdę odległości i przede wszystkim kontrast, który możemy zauważyć, bo podbicie kolorów mamy mocne, przez co ten obraz wydaje się, że jest troszeczkę bliżej, a tak naprawdę to zamdlenie jak redukuje, to jak przyjrzymy się dobrze na drzewo, to zobaczymy listki dokładnie, jak przejrzymy na niebo, zobaczymy obrysy dokładnie, czyli to jest ostrość.
No właśnie, kontrasty to jest... Mhm. Tak.
W wędkarstwie przekłada się to, tak jak teraz mamy sezon szczupakowy, przekłada nam się to na te ryby, które odprowadzają i ich ostatnio jest bardzo dużo, możemy zauważyć je wystarczająco wcześnie i zareagować, więc myślę, że polaryzacja i filtr
Mhm. Tak, widzimy.
Tutaj światła odbitego, czyli powłoka antyrefleksyjna jest bardzo istotna i najważniejsza chyba dla nas wędkarzy w wykorzystaniu, więc tutaj jeśli chodzi właśnie o to soczewkę, jest 8 warstw, jest to produkt optyczny, szlifowany laserowo, a przede wszystkim jest to produkt, który ochroni nasze oczy, bo oprócz tego, że chronią nasz narząd, czyli oko, to też zmysł jako wzrok.
Mhm.
Soczewki wykonane z poliwęglanu posiadają certyfikaty ANSI, które właśnie potwierdzają ich skuteczność i możemy bezpiecznie też z nich korzystać i komfortowo przez cały tak naprawdę dzień. I myślę, że w dalszej części dojdziemy do tego, już jesteś użytkownikiem
Na pewno, gdzieś tam z doświadczenia, tak.
przez parę lat. Jeśli chodzi o soczewkę, to jeszcze na pewno kluczową rzeczą jest kolor soczewki.
No właśnie, bo jest tutaj tego tyle, są niebieskie, są jakieś takie zielonkawe, tu kolejne niebieskie, tutaj złote. O co w tym wszystkim chodzi, jakbyś mógł rozjaśnić, bo na pewno nie tylko o sam kolor.
Nie chodzi o kolor, bo możemy mieć bez efektu tak zwanego lustra. Mamy modele, które myślę, że mają lustro, akurat wszystkie, natomiast możemy mieć też model, który nie posiada lustra.
Mhm.
Tu mam taką soczewkę, która jest bez lustra i efekt z lustrem.
Mhm.
Wędkarze lubią lustro.
Tak, to fajnie wygląda przede wszystkim. <laughs>
Fajnie wygląda na zdjęciach, ale to jest tylko efekt. Sam kolor soczewki widzimy od środka, czyli kolor soczewki deklaruje nam to, na jaki kolor widzimy. Mamy soczewki, tak bym powiedział, uprościł, cieplejsze, zimniejsze i pośrednie.
Mhm.
Kolor szary, czyli taki najbardziej popularny. Tu masz akurat soczewkę szarą w Captivate z lustrem niebieskim, ale możemy mieć równie dobrze taki model bez lustra, bądź z lustrem zielonym.
No właśnie. Mhm.
Więc tutaj jest kolor, który tu widzimy, nie ma wpływu na kolor widzenia. To jest efekt, który jest bardziej dla wędkarzy albo dla osób innych niż dla samego naszego oka.
Mhm. Designerski.
Ale soczewki szare, soczewki bursztynowe lub soczewki amber lub soczewki o bazie zielonej, bo takie co prawda w pojedynczych modelach, ale też mamy. W zależności od ilości przepuszczalności dobieramy na odpowiednie warunki, o którym myślę, że też zaraz porozmawiamy oddzielnie, bo to jest trochę dłuższy pewnie temat.
Mhm. Tak, to na pewno będziemy tutaj gadali o tych kwestiach. Ale z drugiej strony myślę, że może płynnie byśmy mogli teraz do tego przejść, chyba że masz coś jeszcze z takich technicznych spraw. Bo właśnie ta użytkowość mnie bardzo interesuje. My mamy mnóstwo zapytań od naszych klientów odnośnie tego właśnie, jaka soczewka na przykład do łowienia pstrągów, albo jaka soczewka na cały słoneczny dzień na łodzi. Myślę, że to są takie kluczowe rzeczy, więc jeżeli to już wszystko na temat technicznych spraw soczewki, to myślę, że możemy sobie lada moment przejść właśnie do tego użytkowego aspektu.
Jeśli chodzi o dobór soczewek, to przede wszystkim po ilość słońca. To jest taki pierwszy parametr, który powinniśmy brać pod uwagę.
Mhm.
Najczęściej wędkarze, wybierając pierwsze okulary, Właśnie szukają ochrony przed tym dużym światłem.
Mhm.
I często wybierają soczewki szare, bo u nas szare soczewki filtrują najwięcej światła, przepuszczają najmniej tak naprawdę, tutaj na poziomie 10%, przez co obraz, który widzimy, jest troszeczkę taki szaro, nawet szaro-zielonkawy bym powiedział w niektórych przypadkach.
Mhm. Mhm. Ja Ci się wtrącę, przepraszam, bo to jest taka kwestia, którą nasi widzowie, nasi klienci mogą zobaczyć u nas w sklepie. Gdybyś mógł rozjaśnić, bo u nas przy opisach okularów Wiley X znajdziecie właśnie ten parametr, że na przykład przepuszczalność światła 12% czy 10%. Jakbyśmy mogli tak szybciutko powiedzieć, że 10% powiedzmy to znaczy, że
Filtruje najwięcej, więc jest odpowiednia na duże nasłonecznienie, czyli jeżeli tak, najciemniejsza, czyli jeżeli chcę stać na flaucie cały dzień, mieć bardzo duże słońce, odbicie od flauty, wybieram soczewkę szarą.
jest najciemniejsza, tak jakby po polsku. <laughs> Mhm.
Jeżeli chcę używać tego też, takiej soczewki na przykład do jazdy samochodem, soczewka szara.
Okej.
Od razu może przejdźmy w całkowicie inny temat, jeśli chodzi o skrajność, tak?
Skrajność.
Może nie inny temat, ale przede wszystkim inne warunki, czyli pochmurne. Tu wybieramy soczewki, które są najjaśniejsze, czyli te, które filtrują troszeczkę mniej światła, przepuszczają 16, czasami 18% światła i tu są na przykład pstrągi, gdzie rano mamy mniej światła albo chodzimy po lesie, światło jest zmienne, potrzebujemy troszeczkę więcej światła, więc te soczewki o kolorze bursztynowym będą odpowiednie, ale też na pochmurne dni, na taką pogodę szczupakową, gdzie mamy wiaterek, fale, troszeczkę pochmurne niebo, zdecydowanie soczewki właśnie na bazie bursztynowej.
Mhm. To prawda, to prawda. Mhm. No dobrze, czyli jeszcze raz szybciutko to podsumuję. 10-12% to będą raczej na słońce, a nie wiem, 16-18% to będą raczej na pochmurne dni, właśnie pstrągi, łowienie zimą i tak dalej, i tak dalej. Także to jest taka, myślę, fajna wrzutka, jeżeli rozważacie zakup okularów i to było coś, co pozostawiało Wam jakieś wątpliwości, no to właśnie odpowiadamy. Ale są też okulary, które myślę można uznać za uniwersalne.
Tak, mamy też właśnie soczewki, które filtrują tak pomiędzy, pośrednio i one sprawdzą się, takie są bardzo uniwersalne, przede wszystkim one są mniej wrażliwe na zmieniające się światło.
Pośrednio, no właśnie. Mhm.
Tu warto byłoby powiedzieć na samym początku, że w ogóle jeżeli wędkarz przeniesie się z okularów, powiedziałbym budżetowych, na taki produkt, on będzie mega zadowolony, którąkolwiek nie wybierze soczewkę. Natomiast używając później następnej soczewki i następnej, i następnej, możemy zobaczyć tę różnicę, bo jest znaczna. Tutaj nie ma co dużo mówić.
Mhm.
Nie da się jedną soczewką, w moim przypadku, nie da się jedną soczewką mieć na każde warunki.
Potwierdzam. <laughs>
Natomiast wiem, że jeżeli ktoś ma jedne okulary, to nie jest w stanie po prostu tego tak powiem, wyobrazić sobie, bo tutaj jest dużo zmiennych, chociażby od tego, że czasami musisz nałożyć bursztynową soczewkę, bo potrzebujesz energii, masz gorszy dzień, chcesz mieć po prostu lepszy, zakładasz, to świat wygląda znacznie lepiej.
Mhm. Mhm. <laughs> Chcesz widzieć świat w różowych barwach.
Znacznie lepiej, a tak całkiem poważnie, rzeczywiście to działa. Jeżeli łowię cały dzień w soczewce szarej, mam troszeczkę, zbliża mi się wieczór, jeszcze jest jasno, ale założę bursztynowo, nagle tak czuję, że jeszcze mam dużo czasu i dużo energii. To tak troszeczkę w formie wrzutki, natomiast zdecydowanie jeśli chodzi właśnie o soczewkę taką pośrednią, która tu akurat w tym przypadku ma barwę taką, powiedziałbym, mieszaną, ciężko jest ją określić. Tu lustro jest takie zielono-niebieskie, natomiast sam kolor soczewki jest to amber, która jest troszeczkę jaśniejsza na górze, ciemniejsza na dole, a w środku jest taka optymalna.
Mhm. Mhm.
Ja to przetestowałem, tak powiem, na własnej skórze i mogę powiedzieć, że jeżeli pochylam głowę troszeczkę do przodu i patrzę górną częścią soczewki, to soczewka jest jaśniejsza na górze, ciemniejsza na dole, czyli naturalnie używając jest taka, powiedzmy, pośrednia, ale świetna na zmieniające się światło, czyli jeżeli jesteśmy w lesie, światło, cień, światło, cień, światło, cień, zdecydowanie te soczewki jak najbardziej się na to nadają.
Mhm. Mhm.
Jeżeli ktoś by zapytał teraz, czy to jest soczewka uniwersalna, czyli mogę wybrać sobie taką soczewkę i użytkować. Ja używam teraz na co dzień do jazdy samochodem, używam ją do wędkowania, ale jeżeli też zada pytanie, czy ona będzie idealna na warunki z trudnym oświetleniem albo z bardzo dobrym oświetleniem, to nigdy nie będzie dobra tak jak soczewka szara na duże słońce i nigdy nie będzie tak dobra jak soczewka bursztynowa, najjaśniejsza u nas na warunki z małym oświetleniem.
Na duże słońce? Dobrze, myślę, że to jest dosyć czytelne, co powiedziałeś, i myślę, że to też jest ważne, warte podkreślenia, że jeżeli macie już okulary, nie wiem, powiedzmy z soczewką szarą i zaczynacie łowić pstrągi, to warto rozważyć zakup drugich, jaśniejszych, które pomogą Wam trochę lepiej w gorszych warunkach oświetleniowych i to jest... I to tak jakby, bo w tym wszystkim chodzi o nasz komfort przede wszystkim, o to, żebyśmy mogli się lepiej czuć, lepiej łowić i skuteczniej gdzieś tam, nawet tak jak wspomniałeś, przy tych szczupakach wypatrywać te ryby, czy przy pstrągach, to też jest bardzo ważne. No i tutaj faktycznie te okulary potrafią zrobić dużą różnicę. Myślę, że przy tej okazji zadam od razu pytanie, które na pewno gdzieś tam padnie w komentarzach, czyli pytanie odnośnie ceny, bo powiedziałeś bardzo dużo rzeczy o tych soczewkach i tak dalej, i tak dalej i myślę, że jakbyś to jeszcze raz wszystko zebrał do kupy, to będzie jednocześnie odpowiedzią na pytanie, dlaczego te okulary są takie drogie, a może w zasadzie nie są drogie, bo to jest kwestia dyskusyjna.
W zależności od modelu soczewek, czyli soczewek Premium lub soczewek Captivate, mamy dwie grupy cenowe. Od 619 do 899 zł.
Mhm.
Jest to produkt optyczny. My porównujemy to z produktem, który znajdujemy w tej chwili w sklepach wędkarskich, który no nie ma nic wspólnego z optyką, więc źle to troszeczkę wygląda na tle okularów za X. Jest duża dysproporcja.
Tak, jest inaczej spozycjonowane, to prawda.
Natomiast jeżeli porównamy to do produktu optycznego, ta cena naprawdę jest bardzo dobra i znacznie lepsza niż sobie możemy tak naprawdę wyobrazić.
Mhm.
Zapytałeś jeszcze, bo klienci też pytają, na co się składa na tą cenę.
Mhm.
Między innymi to, że jest to produkt optyczny, że jest to produkt, który jest certyfikowany, sposób obróbki tych materiałów, jeśli chodzi o materiały, które są wykorzystane i przede wszystkim technologia, tak, która trzeba zacząć tego używać, żeby po prostu wiedzieć, o czym mówimy.
Żeby zrozumieć. Mhm.
Patenty, nakładki. Ja wiem, że tego wszystkiego jest już teraz dużo, ale tak naprawdę firma, która od 35 lat działa na rynku, tworzy, chroni nasze oczy, chroni nasz wzrok.
Mhm.
No tutaj ciężko jest dyskutować z tym zresztą. Jeszcze przed laty, jak przed pandemią odbywał się FTEX, 3 razy z rzędu te okulary wygrywały właśnie tą prestiżową nagrodę, więc myślę, że to jest dobre podsumowanie tego wszystkiego, o czym powiedzieliśmy, o czym powiedziałem wcześniej i myślę, że tutaj każdy musi sobie odpowiedzieć, co jest dla niego ważne, czy chce mieć produkt, który chroni jego oko i wzrok, czy po prostu wybierze sobie produkt, który no, nie ma nic wspólnego tak naprawdę z optyką.
Mhm. Mhm. Jest po prostu przeciwsłonecznymi okularami. <laughs> Bez tak jakby niczym więcej, niczym co by za tym stało. Dobrze, bardzo Ci dziękuję, Tomku, za kompendium wiedzy na temat okularów. Oczywiście, jeżeli macie jakieś pytania odnośnie okularów Wiley X, czy to soczewek, czy to doboru, czy ramek, to walcie śmiało w komentarzach. My na wszystkie pytania postaramy się odpowiedzieć. Jeżeli ja nie będę znał jakiejś odpowiedzi na pytanie, to na pewno skonsultuję to z Tomkiem i na pewno Wam odpiszę. Więc walcie śmiało. Na dzisiaj to wszystko. Bardzo serdecznie dziękujemy Wam za oglądanie tego odcinka. Bardzo serdecznie dziękuję również Tobie, Tomku. Mam nadzieję, że następnym razem na rybach.
Oby.
<laughs> Oby w końcu, bo już pół roku planujemy i nigdy nie ma czasu.
To jest dobre, to jest dobre. Tak, planujemy bardzo długo, nie ma czasu.
Tak. Jeszcze raz wielkie dzięki. Do zobaczyska. Trzymajcie się. Pozdrawiamy. Cześć.
Cześć.